Kiedy wspominamy o Ewelinie Lisowskiej, jednym tchem przychodzi na myśl jej niezwykła odwaga i charyzma. Ta utalentowana artystka, będąca zarówno piosenkarką, autorką tekstów, jak i kompozytorką, przyciąga uwagę nie tylko swojej muzyki, ale także stylu życia. Na wakacjach w Chorwacji postanowiła zaprezentować się szerszej publiczności, dzieląc się zdjęciami w intensywnie pomarańczowym bikini, które podkreślało jej wymarzoną sylwetkę. Nie ma wątpliwości, że jej wybór stroju jest odważnym manifestem pewności siebie. Ewelina stała się znana w wyniku swojego udziału w drugiej edycji programu X-Factor w roku 2012, gdzie dotarła aż do półfinału. Z tamtej pory jej kariera nabrała rozpędu, ma na koncie 4 solowe albumy oraz wiele przebojów, takich jak Nieodporny rozum, W stronę słońca czy Prosta sprawa. Poza tym występowała również w popularnym programie Taniec z gwiazdami, co dodatkowo przyczyniło się do jej rozpoznawalności. Niedawno Ewelina zdradziła, że wakacje w Chorwacji, pełne słońca i górskich widoków, są dla niej doskonałym czasem na relaks. Na zdjęciu, które wrzuciła do sieci, widać ją w otoczeniu plaży, gdzie z radością korzysta z uroków wody, płynąc rowerkiem wodnym, a przy okazji popijając chłodny napój na słońcu. W tej wyjątkowej scenerii artystka prezentuje się w bikini, które doskonale uwydatnia jej naturalne krągłości i opaleniznę, nadając jej wyglądowi odrobinę dzikości i stylu. Jednak nie tylko strój kąpielowy przyciąga uwagę, jej tatuaże, które bez wątpienia przepełniają osobowość artystki, eksponują się w pełnej krasie. Ewelina Lisowska, mimo że rzadko dzieli się szczegółami ze swojego życia prywatnego, w mediach społecznościowych często relacjonuje swoje wydarzenia koncertowe, pozostawiając tym samym dla swoich fanów małą szczyptę intymności. Nie możemy pominąć także jej partnera, Andiego Mancine, z którym jest związana od roku 2020. To 48-letni kierowca rajdowy, który odnosił sukcesy w strefie wyścigowej, zdobywając m.in. tytuł mistrza Polski w rajdach długodystansowych. Choć Mancine preferuje życie z dala od blasku reflektorów, ostatnio mieliśmy okazję zobaczyć ich razem na TikToku. W filmikach, w których Ewelina czule przytula ukochanego i rozmawia z nim po włosku, stworzyli duet, który z pewnością wywołuje uśmiech na twarzach ich fanów. W kontekście jej genialnej kariery muzycznej, jeszcze bardziej fascynujące jest obserwowanie Eweliny Lisowskiej, jak łączy pasję do muzyki z osobistym życiem. Jej odważne kroki w pracy oraz dbałość o własny wizerunek stawiają ją w światłach reflektorów, odbierając jednocześnie uwagę od bardziej intymnych aspektów jej życia. Każde wspomniane wydarzenie, każde zdjęcie z wakacji przybliżają nas do jej osobowości, wzbudzając jednocześnie przy tym ogromne zainteresowanie.